A marcheweczki, marcheweczki, zdrowe dla Filipa. Witamina nie wiem jaka, ale jakaś na pewno. Filip, schodź na dół!
Już idę, ciociu. Cześć, ciociu.
No, cześć, cześć. Filip, przyszykowałam ci twoje ulubione danie, moje specjalnie marcheweczki.
No okej.
I owocki oczywiście, bo ty tak ostatnio taki, no powiem szczerze, no przygrubło ci się, to wiesz, nie? No to proszę, zjedz, a ja idę po burgerka sobie.
Okej, dobra. Ale dobra. Dobrze, ciociu, to ja już idę do szkoły, żeby się nie spóźnił czasem.
Tak, tak, dobrze, idź już, idź, idź, bo tak, ocenki nowe złap, fajne, te, idź.
Dobra.
No, żeby mi tam ciebie chwalili w szkole, bo wiesz, moja koleżanka tam pracuje 30 lat, żeby cię pochwaliła w szkole, nie?
Miłego dnia, ciociu, ja już idę.
No.
Dobra, to miłego dnia, ciociu, życzę i no i papa.
Pa, pa, pa.
Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Ostatnio się, widzowie, pobiłem z tym nożownikiem oraz zrobiłem ten strój, jak widzieliście. I to, co wy odwaliście pod ostatnim odcinkiem, zostawiliście aż 80 prawie łapek w górę oraz 1000 wyświetleń. Ja po prostu nie wiem, co mam powiedzieć. Dobra, jeżeli pod tym odcinkiem zostawicie teraz po 50 łapek w górę, po czemu by nie, dacie radę. Dacie radę. No to wrzucam od razu kolejny odcinek, przynajmniej postaram się od razu wrzucić kolejny odcinek oraz 5 osób z tej nagrywki zostanie wylosowanych w trakcie, jeżeli będzie jakiś hashtag do losowania. Nie wiem, czy
Ty widziałeś, co się tam dzieje, Filipek?
ja coś wyczuwam.
Ty chodź szybciej, może tam podejdziemy, żeby nic mu się nie stało.
No tak.
Oddawaj kanapki.
Zostaw go! Zostaw go!
Odejdź, bo tobie też się coś stanie.
Nie, nie zostawię cię. Agent, agent, wstawaj. Nic ci nie jest?
Nie, nie. Jest okej.
Dawaj, chodź. Może pójdź do szkoły, do higienistki.
Chodź, chłopaki, pomogę wam.
Okej.
Dobra. To idź do higienistki, jak pójdziemy, jak do szkoły wejdziemy, okej?
Czekaj, to
Pójdź do tej higienistki, może wiesz, żebyś miał wstrząśnienie mózgu albo czegoś.
Okej, ałaj. Strasznie mi boli łeb i ręka. Chyba ją złamałem, ale dobra, chodźmy.
Dobra, to chodź.
No idźcie.
Dobra, to ja idę.
Okej, dobra. To ja pójdę się przebrać.
Dobra. Dobra, to idź.
Dobra. Klasa!
No.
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 Ile tym razem mamy zostawić łapek?
50!
50.
50.
50.
50.
Dobra, to zostawcie 50 łapek w górę, to może tak jak właśnie Skippy zostaniecie wylosowani. Skippy, jak chcesz mieć komentarz do losowania?
Jabłuszko!
Dobra, to napiszcie hashtag jabłuszko, to może tak jak właśnie Skippy i naukocy zostaniecie wylosowani bądź wylosowana. Dobra, klasa, chodźcie, o kurde, dzwonek jest, dobra, szybciutko chodźmy
Dobra, szybko, szybko,
Leci!
na górę, zaraz się
szybko.
No dawajcie, dawajcie, dawajcie.
zdążymy.
Dawajcie, dawajcie.
Dobra, tu mamy. Poczekajmy na panią.
I trochę głodny jest.
Dobra, ja tu.
No dawajcie. Ty Skippy, słyszałeś, że nowe GTA wyszło?
O, co ty gadasz?
No.
Już w tym roku?
No w tym roku będzie wychodzić, robią na razie. Ale coś, no będzie nagrane, będzie grane.
O, będzie grane nocami, oj.
Ty Skippy, wiesz co?
No co?
Nie chce mi się, ja chyba uciekam z tej szkoły, nie chce mi się.
No.
Jeden dzień mnie nie zbawi chyba.
No jak to woli? Potem ci wyślę lekcję na tym.
Dobra. Dobra. No będę.
Przez telefon.
No, no to ci no to mi prześlesz fajnie. No to jutro się widzimy, no to jutro się widzimy w szkole.
No tak.
Narka klasa.
No.
Pa,
Elo.
Narka.
siema.
A.
Na siema.
Siema.
No na razie.
Wiecie,
Tylko cicho szła przed nauczycielem.
ale gdzie on poszedł?
Dobry uczniowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
O.
Zapraszam do klasy.
Może fizyka.
Proszę, zapraszam.
<laughs>
Zapraszam.
Dlaczego?
Ciaciorku.
Nie patrz tam, nie patrz tam.
Dobra, plecaki stawię.
Dobrze, czytam obecność.
Tak?
Dobrze, czytam obecność. Filipex.
Jestem.
Wixa.
Jestem.
Kipi.
Tutaj.
Dokucy.
Obecny.
Boronex.
Jestem.
Agent. Gdzie jest agent?
Nie ma go. Nie ma go.
A u higieniski, no pamiętam, coś tam pytałem się, zobaczyłem agenta u higieniski, dobra, to już wiem, to mu wpiszę zwolnienie. Dragon. Gdzie Dragon?
Poszedł.
Nie ma.
Brzuchu bolał.
Chory jest. Chory jest.
No dobra. To mama napisze na Librusie. Dobrze, to dzisiaj będzie temat. Nie dyżurny.
Tak?
Tablicę trzeba zmazać. Dyżurny, chociaż jakby zmazał tablicę, byłoby świetnie.
Nie ma dyżurnych.
Skippy, Skippy, Skippy.
Nie chce mi się.
Nie.
Idziesz. Tablicę mywać.
Bierz gąbkę z tej szafy, z mojej.
A ją chyba trzeba namoczyć.
To pójdziesz do toalety i masz wrócić
Dobrze, to idę ją namoczyć.
temat, ale zanim. Panie kolego, co to za bufet w tym ostatnim ławce?
No, głodny się zrobiłem. I zeszytu nie mam.
Proszę to schować. To schować natychmiastowo.
To dobrze.
Napiszcie widzowie hashtag bufet, to jest komentarz do przypięcia serduszka.
Widać, że pan z biura. Dobrze.
Dobra, jestem już idę.
To proszę zmazać tablicę. Proszę zmazać, kurde, tablicę. To zanim to poczekamy. Jak zmarzesz, to proszę usiąść. Tam u kolegi. Dobrze, starczy już.
Dobrze, proszę.
Proszę usiąść. Proszę gąbkę. Mógł pan chociaż wsadzić tą gąbkę. Dobrze. Temat. Hektopaskale. Proszę zapisać.
Temat hektopaskale.
Pierwszy podpunkt.
Tak?
Jakbyście uczniowie się zastanawiali, to ja mam wadę jako nowy nauczyciel i no, mogę się czasami mylić, więc proszę się nie pytać dlaczego.
Okej.
Co to jest ciśnienie? Proszę zapisać. W zeszycie. O, kto to wrócił? Dzień dobry, a ja już się zwolniłem.
Okej.
Wszystko dobrze? U pana?
Tak. Wszystko dobrze, ale ręka złamana.
To proszę to proszę. Nie
O, agent, siema.
Mogę
lepiej było ci pójść do domu?
Nie, ja jestem zerowy uczeń. Nie chcę mi się to takiego.
No dobrze. Jak, panie agent, jak się coś będzie bardzo działo, to proszę powiedzieć, to zadzwonimy do rodziców, rodzice przyjadą po ciebie i tego, i będzie. A, i uczniowie pytanie, kto to takie coś napisał? Bo zobaczyłem w tej klasie. Nie powiem, że to nie jest złe, bo to ładne, ale to jest ładne, choć nie mam tego.
Boronex. Boronex to napisał.
Bo Rolex?
Zgodzę się.
Tak.
Nie znam. Nie znam, ja nowy w sumie nauczyciel jestem z wymiany, bo pana waszego starego od chemii, od fizyki nie ma. Każdy turysta, który wędkował zimą po głębokim, proszę zapisać powoli, tak będę powoli czytał. Każdy turysta, który wędkował zimą po głębokim, proszę zapisać.
Tak?
Wszyscy?
Mhm.
Tak.
Pan powtórzy?
Każdy turysta, który wędkował zimą po głębokim, grząskim śniegu, przepraszam, pomyłka, śniegu, wie ile wysiłku kosztuje wykonanie choćby jednego kroku. Proszę zapisać.
O, dzwonek. Dobra.
O, dzwonek. Dobrze, to do widzenia uczniowie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ja wam otworzę drzwi, proszę. O, proszę.
Dziękuję.
O.
Proszę.
Do widzenia.
Do widzenia.
O jest.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, pójdę się przebrać.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Dobra.
Jest. Odrosła mi ręka. Au. Ale boli. Dobra, zadzwonię po taksi. Dobra, dzwonię. Dzień dobry. Chciałbym, żeby pan przyjechał pod Oscorp.
Szofer, idź sprawdź, co tam jest, się dzieje.
Dobrze, panie.
Co jest? Co jest? Co się dzieje?
28.
Już lecę!
Pomocy! Ratujcie mojego synka! Proszę!
Pomocy, tatusiu!
Ktoś pomocy!
Spokojnie, uratuję pańskiego syna.
A, pomocy!
Spokojnie.
A, pomocy!
Jack, tak ci na imię, tak?
Tak?
Ja też jestem człowiekiem, spokojnie, uratuję cię. Tylko podejdź blisko i podaj mi swoją rękę. Szybko, Jack, bo zaraz nie utrzyma się auto na pajęczynie. Nie! Jack, szybko! Podaj rękę, chodź tu szybko! Nie!
O! Dziękuję ci za uratowanie mojego synka. Jak masz na imię?
Ja mam Spider-Man.
No.